Niespodzianek. Mam do ciebie prośbę, młody. Obserwuję cię już od, od samego początku. I się nie śmiej, bo szału dostanę, rozumiesz? Co się śmiejesz, powiedz? Jesteś żonaty? A, no nie, no. To dlatego się śmiejesz, no. Siedzi kawaler. <laughs> No jakie to śmieszne jest. Stary, mówię ci, nie śmiej się, bo się przekonasz, co to jest małżeństwo, bo widzę, że nie jesteś sam. Zobaczysz. Na razie to jest śmieszne. Stary, ostrzegam cię. Ożenisz się, od razu pff, dostajesz na paluch tak zwany wykrywacz kłamstw i jesteś zdalnie sterowany. Masz tak zwanego G P S-a. Nie patrz na mnie, tylko na żonatych. Patrz, <laughs> jak posmutniał. No tak, młody. Mało tego. Trzy rzędy dalej za tobą siedzi taki lekuteńko przybruszony. Cztery, w kamizelce w cenie malucha. To się obejrzyj i zobacz. Jak będziesz miał tyle lat co pan, to się będziesz tak z siebie śmiał, jak on teraz z ciebie. Rozumiesz? No. Mało tego, młody. Już na drugi dzień po ślubie jedyna chwila wolności, balkonik. A nie będziesz palił, to w ogóle nie wyjdziesz, rozumiesz? No. Masz cały czas żonatych, obserwuj. <laughs> A na dole, pod balkonem, kumple po rozwodach. I to rozpoznasz momentalnie. Na całe Opole bije blask i szczęście. I żonaty. Koledzy z dołu nie muszą wiedzieć, że się ożeniłeś i do ciebie jak co weekend. A ty? No to ci zaszyfrują, że miejsce spotkania jest w parku. W stepie szeroki. A ty co no? Dochodzisz do filtra. Twój czas już minął. Musisz wracać. Ostatnia próba kolegów z dołu, czy jesteś kozakiem. Mój sokole, mój sokole, a ty na dół. I uwolnij mnie. Zapamiętaj. Cześć.